Jestem w ciąży. Dzień dobry kochani, witam Was w kolejnym filmie na moim kanale. To jest film, na który wiele z Was czekało. Reakcja Charlie na Dzidziusia, na to, że jestem w ciąży. I zaraz przejdziemy do tego tematu. Natomiast na samym początku chciałam Wam bardzo serdecznie podziękować za te wszystkie gratulacje, za te ciepłe słowa, wiadomości. Choćbym chciała, to bym nie odpisała wszystkim. Jestem bardzo wdzięczna i Luka to już Wam chyba wcześniej mówił, że to jest niesamowite dla nas, że obce nam osoby, których nie znamy, czyli wy, nasi widzowie, tak bardzo się z nami przez te lata zżyliście, że tak bardzo też się na tą ciążę ucieszyliście, że przeżywacie to razem z nami. No, jestem ogromnie wzruszona i naprawdę jest się bardzo z tego wszystkiego... Czekajcie, wyłączę budziki, bo będą mi cały czas dzwoniły. Bardzo się z tego wszystkiego cieszę. To nie był naprawdę łatwy czas. Czas starań i w końcu jak się udało, to nawet mogliście zobaczyć, że w tej reakcji, relacji z tego, jak robimy test ciążowy, to powiedziałam, że w końcu zejdzie z nas to całe ciśnienie, bo to, jaki był ostatni czas, no to tak jak mówię, no był bardzo trudny i mieliśmy już po prostu czasami momentami serdecznie dość. Także w końcu udało się i jesteśmy po prostu w takiej sielance teraz, wiecie, w tym takim czasie, kiedy wszystko jest piękne. Ja sobie jakieś tam ubranka dla Dzidzi wybieram. Oczywiście nie mam pojęcia w ogóle, co jeszcze w brzuchu siedzi. Mamy już kopertę z wynikami, ale totalnie zostawiamy to na gender reveal. Gender reveal też nie wiemy, kiedy zrobimy, bo jest brzydka pogoda cały czas, ale gdzieś tam niebawem. W planach mamy jakoś jeszcze w te wakacje. No i strasznie ciężko jest mi się powstrzymać, żeby czegoś nie kupić, jak to ja, więc kupuję sobie niektóre rzeczy różowe, niektóre rzeczy <laughs> niebieskie. Więcej jakoś tak wybieram niebieskich, ale nie wiem, z Charlie też cały czas czułam, że to będzie chłopak. Tutaj nie wiem, co czuję. Wydaje mi się, że chłopak, ale skoro czułam przy Charlie też, że to będzie chłopak, a była dziewczynka, to może być też dziewczynka. Także no nie ma co tutaj gdybać, nie ma co też patrzeć na jakieś tam przesądy, jak wygląda brzuch, a jak kobieta się czuje, bo ja słyszałam od moich koleżanek, od moich znajomych, nawet od mojej teściowej, że każda ciąża jest inna, każdy się czuje inaczej i nie ma co na to patrzeć. Także jeszcze chwila cierpliwości, razem zrobimy gender reveal, razem się dowiemy, wiemy, że bardzo też się ekscytujecie i czekacie na tą informację, ale wierzcie, że my też jako rodzice <laughs> nie możemy się już doczekać i chcielibyśmy wiedzieć, co w tym brzuchu siedzi, ale jeszcze chwilę. Przejdźmy do bohaterki tego filmu, czyli do Charlie. Bardzo byliście ciekawi, jak Charlie zareagowała na to, że jestem w ciąży, że pojawi się dzidziuś, że będzie siostra albo brat. My byliśmy też bardzo ciekawi i powiem Wam, że tak jak każdemu przekazywaliśmy tą informację, to chyba Charlie była dla nas najbardziej Stresująca i najbardziej to przeżywaliśmy. Pamiętam, że po prostu wszystko mi tutaj stało w gardle i nie wiedzieliśmy totalnie, jak to ograć, jak jej powiedzieć, bo jak cofniemy się tak, no powiedzmy nawet jeszcze rok w tył, jak byliśmy, pamiętam, w Dubaju na Wielkanoc, to Charlie, jak zapytałam się jej, czy chciałaby mieć pieska, to ona powiedziała, że chciałaby mieć siostrę, Stellę. Pytam się mojej cudownej Szarlotki, czy chciałaby mieć pieska.
Tak. Nie.
Nie? A co byś chciała mieć?
Dzidziusia.
Chciałabyś mieć dzidziusia?
Mhm.
Bardziej niż pieska? O Jasiu. Boże, słodziaku. A chłopczyka czy dziewczynkę?
Chłopczyk.
Chłopczyczka?
Nie, dziewczynka.
Dziewczynkę?
Dziewczynka.
Dobra. Zobaczymy, co da się zrobić.
Będzie nazywać się Stella.
Stella?
Tak.
Ale bardzo ładnie, powiem Ci, że mi się bardzo podoba. Nawet imię wybrała wtedy. I naprawdę ona bardzo, bardzo chciała mieć rodzeństwo do czasu. Bo na pewno też wiecie z niektórych tam filmów, że Charlie zaczęła mówić, że ona nie chce mieć ani siostry, ani brata, że ona nie chce mieć rodzeństwa, że chce być tylko ona. I to było dla nas trochę takie stresujące, bo my wiedzieliśmy, że staramy się o dziecko, że chcemy, żeby to dziecko się pojawiło jakoś tam w niedalekim czasie. A ona tutaj nam, wiecie, wariuje i wiadomo, że nie będziemy tutaj słuchać się dziecka, to wtedy to miała 3 lata. Wiadomo, że nie słuchalibyśmy się dziecka, czy pozwoli nam na to, abyśmy mieli kolejne dziecko. Natomiast no, gdzieś tam chcieliśmy, żeby ona też się z tego cieszyła i żeby oczekiwała tego rodzeństwa. No a tutaj cały czas mówiła, że nie chce, że jej się to nie podoba, wręcz po prostu wpadała w jakieś takie ataki furii. No i wyobraźcie sobie, że ja sobie tak analizowałam, dlaczego tak się stało. I różne osoby się do tego przyczyniły. Były momenty, że na przykład Charlie się fajnie bawiła, albo my się przytulaliśmy razem z Charlie i wtedy ktoś mówił: o, ciesz się, ciesz, bo już niedługo jak się pojawi siostrzyczka albo braciszek, to już nie będziesz tak miała. I wiecie, i ona już tam kalkulowała, myślała, o co to chodzi. Później znowu była jakaś sytuacja, że coś tam robiliśmy i znowu ktoś, jakaś już inna osoba powiedziała, no, jak będzie siostrzyczka albo braciszek, to nie będziesz miała tak dobrze. Korzystaj póki możesz, bo jak tylko się pojawi rodzeństwo, to nie będzie tak fajnie. I cały czas gdzieś tam ona przez różne osoby była nastawiana i nakręcana na to, że jak się pojawi rodzeństwo, no to nie będzie fajnie, a będzie <laughs> bardzo fajnie. I ona dobrze o tym już wie, bo cały czas ją o tym zapewniamy. Wiecie, my jesteśmy takimi rodzicami bardzo zaangażowanymi i kochamy Charlie ponad wszystko, uwielbiamy z nią spędzać czas. Dla nas to jest ogromna radość, jak my możemy z nią coś porobić, pojechać, zobaczyć. No, dla nas na przykład wakacje bez niej to są wakacje stracone, my cały czas o niej myślimy. Więc czy będziemy mieć jedno dziecko, czy dwoje, czy troje, to dla każdego będziemy chcieli przekazać to samo, tą miłość, tą po prostu miłość, którą można, ja już wiele razy to mówiłam, można mnożyć. Jej wcale nie trzeba dzielić, nie trzeba jednemu dziecku dać mniej tej miłości, drugiemu więcej.
Jakie słońce nam wyszło. Tylko możemy tą miłość mnożyć, mnożyć i ja mam jej naprawdę w sobie ogrom i Luka tak samo i jesteśmy gotowi na to, żeby absolutnie żadnemu z naszych dzieci, póki co to jest <laughs> dwójka, żeby chociaż przez chwilę ani jedno dziecko nie czuło się gorzej. Ja znam wiele takich przypadków nawet w mojej rodzinie, gdzie dzieci były nietraktowane na równi, jedno było zabierane, drugie nie było zabierane, jednemu było coś kupowane, drugiemu nie. I wtedy gdzieś tam faktycznie między rodzeństwem może pojawiać się jakiś konflikt, jedno dziecko może mieć zarzut do drugiego, gdzieś tam taka rywalizacja może się pojawić. My chcemy absolutnie tego uniknąć i totalnie wiemy, wydaje nam się, że wiemy, jak zrobić, żeby do tego nie dopuścić. Wszystko wyjdzie w praniu, natomiast do sedna Charlie nam powiedziała tak, że nie chce mieć rodzeństwa. No i już ten moment, jak tutaj sobie usiedliśmy przy stole, był bardzo dla nas stresujący, bo ja wiedziałam, jak ona zareaguje. Ja już przed tym nawet jak powiedziałam jej o ciąży, to cały czas kupowałam bajeczki. Franklin spodziewa się siostrzyczki, albo Zosia będzie miała brata. Chyba mamy z 5 albo 6 książek i za każdym razem, w ogóle te książki to jest w ogóle temat na inny film. Też uważam, że nie są dobrze skonstruowane i napisane, bo <laughs> dużo tam błędów ja wyhaczyłam, które też Charlie zaniepokoiły, gdzie na przykład, nie wiem, siostra mówi, że głupi brat, głupi brat. Ja już wiecie, jak czytam w bajce dziecku takie zdanie głupi brat, głupia siostra, to mam takie, Boże, co to za bajka? No ale nieważne. Nie chcę się tutaj rozgadywać o innych tematach, bo to jest temat na inny film, tak jak mówiłam. Książki nie pomagały, rozmowy nie pomagały, nic nie pomagało. Usiedliśmy tutaj do stołu, przekazaliśmy Charlie tą cudowną nowinę, pokazałam jej zdjęcie USG. Jak myślisz, co to jest?
Ja.
Kto?
Ja.
Ty? Nie. To jest dzidziuś, który jest u mamusi w brzuszku. No i wtedy faktycznie pojawił się żal, smutek, ona nie mogła tego zrozumieć, jak to jest możliwe, że w ogóle doszło do tego, że ja jestem w tej ciąży, że cały świat się zmieni, że pojawi się ten brat, siostra, że już nie będzie tak fajnie. Więc mieliśmy taki dzień organizacyjny bardzo mocno, gdzie tam postawiliśmy na kulki, na smyka, poszliśmy po jakąś zabawkę, chcieliśmy jej taki zrobić, wiecie, dzień atrakcji. My mamy tą reakcję nagraną, ale stwierdziliśmy, że absolutnie jej tutaj nie będziemy wrzucać. No bo nie była ona jakaś, wiecie, za wybitna, wręcz była taka owiana smutkiem, żalem, niezrozumieniem, dlatego stwierdziliśmy, że zostanie ona w archiwum rodzinnym. A ja nagram taki film, gdzie Wam opowiem po prostu o tej całej sytuacji. Jak już na drugi dzień się Charlie obudziła po tym całym intensywnym dniu, to powiem Wam, że była bardzo taka jej Reakcja, takie zachowanie bardzo neutralne, nawet jak ja poruszałam temat dziecka, to już nie było smutku, nie było jakiegoś płaczu, tylko tak słuchała, neutralnie odpowiadała, więc ja już byłam zdziwiona, bo się bałam, że kolejny dzień będzie taki sam. Już na kolejny dzień nawet brała zdjęcie do rąk, mówiła: mamo, zobacz, tu jest dzidziuś, tutaj są nóżki. Była bardzo taka chętna nawet, żeby o tym rozmawiać, tutaj coś się podpytała. Ja oczywiście przez te 2 dni bardzo intensywnie z Luką pracowaliśmy nad tym, żeby cały czas ją zapewnić, że ona jest dla nas bardzo ważna, że nic się absolutnie nie zmieni, nawet jak się pojawi drugie dziecko, że jest dla nas ważna, zawsze będzie, jest naszym pierwszym dzieckiem i że po prostu będziemy ją kochać tak samo, że absolutnie, absolutnie nic się nie zmieni, żeby się absolutnie tym nie martwiła. Cały czas jej mówiliśmy, że będzie cudowną starszą siostrą, że będzie to wspaniały czas, że będzie miała dzidziusia, że będzie mogła się bawić tym dzidziusiem, że to będzie taka żywa lalka. No próbowaliśmy po prostu, Boże, jak mnie to słońce denerwuje, próbowaliśmy z każdych sił, z każdej strony pokazywać jej plusy tej całej sytuacji. No i wyobraźcie sobie, że już w ogóle trzeciego dnia to ona zaczęła mówić, że się nie może doczekać tego dzidziusia, że jak cały dzień jest po prostu taki deszczowy i beznadziejny, to teraz jak usiadłam tutaj przed aparatem, to musi być po prostu żarówa. Musiałam się tak trochę przesunąć do przodu, bo po prostu to słońce to nas tutaj zajedzie dzisiaj. Kolejnego dnia Charlie zaczęła mówić, że się nie może doczekać dzidziusia, że kocha dzidziusia, zaczęła całować mój brzuch.
Kocham cię! Kocham cię!
No Boże, na pewno usłyszy. O Boże, jaka jesteś kochana. Kochasz dzidziusia?
Tak.
Boże. I to był po prostu dla nas ogromny przełom. Ja nie mogłam uwierzyć w to, że wiecie, 2 dni wcześniej, 3 dni wcześniej był taki żal i smutek, a 3 dni później po prostu ona już nie mogła się doczekać tego dzidziusia. I teraz jesteśmy na etapie, gdzie cały czas mówi, że jak tylko będę jechała na zakupy, jak będę już kompletować wyprawkę, to koniecznie muszę pojechać z nią, że ona się nie może doczekać, żeby kupować te wszystkie rzeczy, nie może doczekać się dzidziusia, że nieważne, czy to będzie chłopczyk, czy dziewczynka, ona chce dzidziusia, ona go kocha, ona będzie wspaniałą starszą siostrą, więc to po prostu taki, wiecie, przełom dla nas. To była taka wspaniała chwila i do tej pory się cieszę. Ona codziennie rano jak wstaje, całuje mój brzuch. Codziennie wieczorem tak samo całuje mój brzuch, mówi: kocham Cię, dzidziusiu, nie mogę się doczekać, kiedy Cię zobaczę. No i to jest po prostu najlepsza rzecz na świecie i najlepszy obrót tej całej sytuacji, jaka miała miejsce.
Także jeżeli sugerujecie się czasami swoimi dziećmi, które mówią, że nie chcą rodzeństwa i dlatego tego rodzeństwa jakby nie planujecie dla nich, to nie słuchajcie się <laughs> dzieci, bo dzieciom może się po prostu wszystko, wszystko odmienić, ale też trzeba zwracać uwagę na dorosłych, którzy gdzieś tam mówią takie głupotki nieświadomie, no bo nieświadomie nikt raczej nie chciał zrobić, wiecie, jakiegoś takiego zawirowania jej w głowie, natomiast trzeba uważać na to, co inni mówią waszym dzieciom, bo później może właśnie się niepotrzebnie zrobić taki problem. Całe szczęście udało nam się to wypracować. Codziennie wieczorem, jak sobie leżymy w łóżku, to rozmawiamy na różne tematy. No i cały czas próbowałam się jej tak, wiecie, wypytać, dlaczego ona tak bardzo nie chciała tego rodzeństwa. I powiedziała mi, że była zazdrosna, że bała się o to, że my przestaniemy ją kochać, zajmować się nią i że będzie ważny tylko ten dzidziuś. Ja myślałam po prostu, że mi serce pęknie, bo po prostu wiem, ile miłości ona ma od nas, ile po prostu damy dla tego drugiego dziecka i nic, totalnie nic w jej życiu się nie zmieni. Także Charlie jest uspokojona, szczęśliwa, my jesteśmy tak samo szczęśliwi, że wszystko dobrze się ułożyło, że każdy jest szczęśliwy i czeka na tego dzidziusia. Czy ty lulasz dzidziusia? Tak? I bajeczkę oglądacie razem? O, bo a idzie spać dzidziuś, tak?
Nie. Ogląda śpiewa.
Bosiu, jaka to ja <laughs> nie wierzę w to. I tak będzie, jak się urodzi, tak będziesz dbać o niego? Jeziu. O, podko. Byliśmy już jakiś czas temu na wizycie u naszej doktor i Charlie pojechała z nami i myślałam, że wiecie, nie będzie chciała zostać w gabinecie, a całą wizytę była po prostu bardzo zainteresowana.
Liver. O, zobacz tu. Zobacz, jest głowka. Czekaj, jakoś tak boczkiem. Serduszko bije. Posłuchamy serduszka. Jest?
Słychać, słychać.
A pokażesz mi nogi? Zobacz, jakie nogi ma. Widzisz nogę? Tu jest, widzisz, od kolana tu jest stópka taka mała. A pokażesz mi stopę? Gdzie widzisz stopę na ekranie?
A to.
Widzisz stopę? Ja nie widzę.
No.
Gdzie jest stopa?
Mamy.
Z lewej strony?
Tu jest stopa, tu jest kolanko i tu jest stópka.
Ty wszystko widzisz? Ja nie widzę dobrze.
Taka widzisz, o taka zobacz, taka o, taka w tą stronę.
A skąd widzę słopeczka?
Gdzie są oczka? Jakoś chyba przy główce, co?
Tutaj. Jak banana.
Jak banana?
Chicken banana.
Czekajcie, to my złożymy.
O, teraz jest banana.
Jak taki orzeszek mały, co?
Już banana.
Jak orzeszek.
O, widać teraz.
No nie?
Widać?
No teraz widać i nie widać, widać, nie widać, widać.
Trochę macha do ciebie chyba, co?
Wyraźnie widać, co? Zobacz, jak ruszył się.
Proszę.
Zobacz, jak pływa.
Charlie. Ty to widzisz, jak pływa? Ale numer. Jak skacze, jakoś tak podskakuje.
O, delfin.
Zobacz, zobacz, widzisz, jak nogami rusza? Fajnie, co?
I powiedziała mi, że jak tylko będę jechała następnym razem, to ona chce jechać i chce zobaczyć, co u dzidziusia. Jak wygląda, jak się czuje, więc no mówię Wam, po prostu nasze serca są szczęśliwe i oblane miodem <laughs> i słodyczą, bo totalnie nie spodziewaliśmy się, że tak pięknie i tak dobrze będzie. Bo wiadomo, że my byśmy się cieszyli, nawet jeżeli ona by się nie cieszyła, ale jak wszyscy razem się cieszymy i nie możemy się doczekać tego dzidziusia, no to jest po prostu cudownie, magicznie i no i możemy dzielić razem te cudowne chwile. To już koniec całej serii, jeżeli chodzi o reakcję naszych najbliższych na ciążę. To jest zawsze bardzo ciekawe i ekscytujące. Dla nas jest to też fajne, że mogliście zobaczyć, jak inni to z nami przeżywali. Chciałam wrzucić taki film, bo wiem, że dużo osób właśnie czekało na tą reakcję Charlie, no ale że jej tutaj nie wrzucimy, to chciałam Wam o wszystkim opowiedzieć, żebyście wiedzieli, jak to u nas wyglądało. Jeżeli chodzi o takie typowo ciążowe filmy, to co jakiś czas one będą się pojawiały. Mam kilka tematów z Wami do poruszenia, między innymi to właśnie, jak się długo staraliśmy, jakie to było dla nas po prostu frustrujące, stresujące, bo wiem, że wiele z Was też gdzieś tam się długo stara i niektóre dziewczyny nie mogą zajść w ciążę, więc chciałabym takie tematy poruszyć, natomiast one będą się pojawiały, wiecie, sporadycznie, a wracamy po prostu do takich normalnych vlogów, gdzie będzie nasze codzienne życie, no i czasami gdzieś tam ten wątek ciąży będzie przemycany. No i akurat jak kończę teraz ten film, to słońce zaszło i są chmury i nic mi tutaj nie prześwituje, cudownie. Dziękuję Wam bardzo za ten czas razem, fajnie, że sobie mogliśmy tak pogadać. Ja do Was. Mam nadzieję, że Wam się ten film spodobał. Widzimy się w kolejnym filmie. Pa! Jestem w ciąży! <laughs> Jestem w ciąży!